Powiedz mi proszę, gdzie jest to miejsce, gdzie jest ten lepszy świat? Niebo dziecięcych lat. Czy ktoś odpowiedź zna? To nasze życie nas nie rozpieszcza, co dzień coś zmienia, co dzień coś miesza, jednak wie, nadejdzie lepszy czas. Na Wspólnej znajdziemy to miejsce, gdzie miłość, wiara, nadzieja na przyszłość. Na Wspólnej znajdziemy to miejsce, gdzie znowu wszystko porządek swój ma.